Piątkę.
Cześć, to Dominik, witam na kanale Dom'sDen i zapraszam na kolejne podsumowanie wyścigu.
Nie rozumiem. To przecież jeden miał.
Dzisiaj przechodzimy do Wojol Racing League, drugi wyścig szóstego sezonu.
No też jeszcze. Miał też piątkę?
Znowu miałem tutaj możliwość pojechania, dużo kierowców z podstawy nie jechało, no chyba sześciu kierowców, więc chyba wtedy było tak, że wszyscy rezerwowi, którzy byli chętni, mogli pojechać.
Pojedziemy sobie.
Ja tutaj kwalifikacja ogólnie czternaste miejsce z tego względu, że tam kilku kierowców nie zdążyło z czasu zrobić, tak pod koniec był deszcz. Tam jeden kierowca dostał karę przy, o pięć przesunięcia pięć, pięć pozycji, więc ja wtedy, ja byłem ogólnie piętnasty, więc w tym momencie startuję na czternastej pozycji, więc ogólnie <laughs> kwalifikacje jak na pierwszy split, nie najgorsze. Ja jestem ostatni, no ale cóż, zaczynamy ściganie. <laughs> Widać tutaj jeden z kierowców, który miał problemy na początku sesji, tam gdzieś nie miał kontroli nad bolidem, go wyrzuciło,
O! Jak tam kurwa poleciał?
Officials aren't looking to push for safety car right now, just be careful.
więc gdzieś tam wystrzelił do T jeden jak rakieta.
Virtual safety car, virtual safety car.
No i cóż, ja tutaj też jeszcze gdzieś jakieś tam pozycje zyskałem, więc w tym momencie jestem już dwunasty.
To poleciał kurwa z tam startem.
A więc ogólnie całkiem tutaj nieźle to wygląda jak na pierwszy split.
Jak kuna wszystkich.
Ja byłem tutaj dosyć um, zaskoczony, tak? No i mamy też, jak widać tutaj wirtualny safety car, tam też gdzieś się chyba coś w Rouge e, zadziało. E, no ale cóż, e, ja ogólnie tak na ten wyścig, e, e, tutaj ogólnie też jeśli chodzi o prognozę, to cały czas sucho. E, I, I co do właśnie jeszcze tego wyścigu, no to też ja tutaj jak widać tak do strategii, ja planowałem tutaj właśnie softy i medy. E, jak widać tam są gdzieś z przodu sporo kierowców na hardach, tak, więc oni będą decydowali się później troszeczkę zjeżdżać.
Virtual safety car is ending.
E, więc ja będę starał się tutaj gdzieś na początku może właśnie jakoś podgonić i ewentualnie może jakieś pozycje na rzecz tych kierowców na hardach właśnie zdobyć.
Maintain your pace until we get the green flags. V S C ending.
Oczywiście będzie ciężko, no bo tak jak mówię, tutaj jest dużo kierowców, dużo szybszych ode mnie. Ja tam miałem chyba sekundy i osiemdziesiątych straty do pierwszego miejsca w kwalifikacjach. E, e, no ale tak, tutaj do innych kierowców naokoło też tam były dosyć spore te straty, więc będzie tutaj ciężko oczywiście samym tempem tak gdzieś te pozycje zdobyć, no ale zobaczymy, może coś się tutaj uda, e, czy ewentualnie tak e, przez to, że kierowcy gdzieś tam będą ze sobą walczyli, to gdzieś tam wypadnie i właśnie te pozycje uda się tutaj zdobyć. Jak widać, tam już dwójka kierowców z przodu, e, dwójka teammateów e, ze sobą walczy, e, więc jak mówię, tutaj może gdzieś jakaś będzie szansa właśnie z tego powodu tak jakąś pozycję tutaj zdobyć. No oczywiście najważniejsze będzie też dla mnie na to, to aby trzymać się w D R S-ie i ewentualnie nie za bardzo tutaj dać sobie tych kierowców, którzy są gdzieś tam przede mną, żeby mi uciekli. I też jak widać tutaj ja mm, atakuję do pierwszego mm, zakrętu kierowcę Wisaka Shop.
Okay, D R S is now available.
E, no bo też jak on widać jest tutaj na oponach twardych, ale tutaj za bardzo nie było mm, tej trakcji na wyjściu, więc niestety do e, Eau Rouge Raidillon musiałem odpuścić, tak, nie chciałem tam we dwójkę się wcisnąć, ale w tym momencie jak widać tutaj mam D R S, on tego R S za dużo chyba nie ma. Ja tutaj zbliżam się dosyć mocno, w tym momencie teraz tutaj jedziemy w dwójkę e, do tych zakrętów. Ja Staram się tutaj jakoś trzymać, zostawiać mu tam miejsce, ale udaje mi się w tym momencie wyprzedzić tego kierowcę, więc tutaj całkiem niezły manewr z mojej strony.
Oj, poleciał.
Tam jeszcze jakiś inny kierowca gdzieś też poleciał. E, no ale cóż, mamy na naszą pozycję, e, więc jest nie najgorzej.
Oj, kolejny.
Teraz tutaj kolejny kierowca e, McLarena też gdzieś tam po jakiejś walce został wypchnięty, e, więc no, ja w tym momencie tak dwie pozycje tutaj zyskałem. Jedną e, po całkiem dobrym manewrze z mojej strony, drugą przez e, to, że inny kierowca gdzieś tam został wypchnięty. No ale tutaj cały czas się trzymam tych kierowców, więc ogólnie czułem się dosyć pewnie do tego momentu, że dziś tutaj będzie może szansa na to, żeby powalczyć jednak właśnie z tymi kierowcami e, na torze, tak, e, gdzieś tam właśnie ewentualnie tym tempem.
Watch out front, speed the car ahead. Try to get past as quickly as you can. Push, push.
Więc to mi troszeczkę tutaj dawało takiej e, e, lepszej pewności, tak, że być może to nie będzie jakiś taki bardzo nudny wyścig.
Green flag.
I ja gdzieś tam będę oczywiście tutaj zazwyczaj <laughs> plan, jako że to jest pierwszy split, to ja zazwyczaj tutaj gdzieś planuję, że jeśli już to, to będę po prostu ostatni. E, no ale do tej pory tak nie było to aż tak, um, znaczy do tej pory, no to do tej pory miałem jeden wyścig tak na Austrii, tam ogólnie tak przez e, no pech, tak, ze zniszczonym skrzydłem nie udało się punktów żadnych wywalczyć. E, teraz oczywiście tak będę starał się, aby e, tutaj żadnych uszkodzeń nie mieć i być może uda się coś w takim razie też tutaj wykonać. No i też biorąc pod uwagę, że dużo jest kierowców z rezerwy, więc e, może właśnie będę mógł tutaj powalczyć z tymi rezerwowymi kierowcami i ewentualnie jakieś może dzięki temu punkty da się tutaj zdobyć. Póki co tak, jest dziesiąta pozycja, więc oczywiście tak, mamy oczywiście jeden punkcik na ten moment. Mamy D R S, to jest dosyć ważne. No jak widać tam kierowca McLarena, który wcześniej poleciał, jest tam czy cały czas za nami. No a tutaj staram się teraz ścigać kierowcę, drugiego kierowcę Visa Cash App. No i też jak widać, tak, on jest też na softach, przed nim kierowca me-, na medach, więc tutaj tak ważne będzie, żeby ewentualnie te softy jeszcze, bo to nie wiem, jeszcze może jedno, dwa okrążenia i to jakby te softy już będą tutaj, e, nie będą już miały tej przewagi nad, nad e, mediumami, e, czy ewentualnie hardami, więc no to jest krytyczne, żeby teraz w tym momencie jakoś te softy jeszcze wykorzystać.
Use overtake and burn off the business.
No i oczywiście tak później będę starał się zjeżdżać dosyć wcześnie na medy i spróbować ewentualnie właśnie tym podcięciem wcześniejszym jakąś pozycję zdobyć. Teraz tutaj kierowca właśnie Visa Cash App popełnia błąd, gdzieś tam lekki uślizg, wyrzuciło go troszeczkę w prawo. Ja dzięki temu tutaj zyskuję kolejną pozycję, no i jak na razie jestem na dziewiątym miejscu, więc jak na razie tak tutaj jest naprawdę dobrze to wygląda. Mam też tutaj coś sporo tej baterii, więc jak coś ewentualnie mogę się tutaj wybronić przed ewentualnie kierowcą z tyłu. Mam ten D R S, więc to jest dosyć ważne. Kierowca z przodu, on jest dosyć, tam ma troszeczkę tej strony do, do kierowcy Ferrari z przodu, więc no tutaj ewentualnie jest szansa, że może jemu się uda w pewnym momencie, znaczy jemu się uda, że w pewnym momencie może będzie troszeczkę po, powyżej sekundy z, za kierowcą przed nim i wtedy tego D R S-u nie będzie miał, więc wtedy ja będę ewentualnie miał szansę, żeby gdzieś tutaj podgonić.
Okay, you're in the penalty. Okay, so we're leading our teammate by twelve point seven seconds.
No ale też jak widać, tam wcześniej był kierowca McLarena za mną, E, tam mniej więcej pół sekundy. Teraz gdzieś tam właśnie kierowca Visa Cash App, który wcześniej poleciał, gdzieś go wyprzedził i ja ogólnie teraz mam taki troszeczkę większy tutaj bufor z tyłu, więc nie muszę się patrzeć za bardzo do tyłu. E, bardziej się skupiam na tym, co jest z przodu. Teraz jak widać, tutaj kierowca McLarena, drugi z kierowców McLarena, on miał ten D R S, ale nie ma tej baterii. Ja tutaj mam siedemdziesiąt ponad procent, więc byłem w stanie go tutaj bardzo łatwo dogonić, ale byłem za daleko, żeby gdzieś zaatakować. Ale też widać, że on tutaj traci gdzieś ewentualnie ten dystans do tych kierowców z przodu.
Uuu, fuck.
Ja teraz tutaj jest naprawdę niezłym momentem e, uślizg, gdzieś tam zablokowałem tył, e, poleciałem troszeczkę bokiem, ale na szczęście się wyratowałem, więc tutaj e, było <laughs> troszeczkę e, ciśnienie podskoczyło.
Ale fart.
Ale tak jak mówię, e, kierowca McLarena tutaj traci tego dystansu do kierowcy z przodu. Ja teraz w tym momencie staram się tutaj go zaatakować i manewr ten się tutaj uda i on gdzieś tam lekkim wcześniej błędem e, udało mi się z nim zrównać e, do tej jakby tej szykany. Mm, e, zaatakowałem, tak, jestem tuż przed nim i jestem już na ósmej pozycji, więc naprawdę to wygląda dobrze, no ale oczywiście w tym momencie, tak, tutaj strata do kierowcy na siódmej pozycji to już jest tutaj prawie dwie sekundy, więc oczywiście nie będzie D R S-u. E, no i ja będę miał tutaj oczywiście problem, żeby się przed kierowcami z tyłu ewentualnie wybronić, ale biorąc pod uwagę, że ten kierowca e, McLarena nie miał wcześniej tej baterii, więc nawet jeśli on będzie miał ten D R S, być może przez brak E R S-u nie będzie w stanie mnie wyprzedzić, więc zobaczymy oczywiście, jak tutaj się to potoczy e, właśnie na tej drugiej prostej po, mm, po wyjściu właśnie z tych zakrętów Eau Rouge Raidillon. E, no i cóż, e, póki co, mimo wszystko jest nie najgorzej, jest ósma pozycja, ja tutaj gdzieś powiedzmy nie mam samego jakby nudnego wyścigu z samym sobą, gdzieś tutaj walczę z kierowcami e, i, i jak na razie tak, tak jak mówię, jest tutaj naprawdę o wiele lepiej niż na Austrii, ale oczywiście tak jak mówię, tutaj te opony niedługo zaczną tutaj już trzymać, więc będzie problem. Teraz właśnie, tak jak mówiłem, tam kierowca z tyłu raczej nie atakuje mnie, on tylko musi się bronić przed y, kierowcą właśnie Visa Cash App, który też jest na softach. E, I jak widać, jemu się tam udaje wyprzedzić, ale ja dzięki temu tak nie muszę się tutaj za bardzo patrzeć do tyłu. Mam tutaj bezpieczny bufor z tyłu, więc teraz dla mnie ważne to, aby jechać sobie spokojnie. No i cóż, zobaczymy, jak to się tutaj potoczy dalej. No i coś, przyjdziemy to troszeczkę dalej. Jak widać, spadłem z tego ósmego na dziesiątą pozycję z tego względu, że dwóch kierowców na hardach, to oni byli w stanie mnie tutaj już wyprzedzić. Znaczy dogonić, wyprzedzić, no tak jak mówię, te opony, te softy już tutaj nie dają rady. Drugi kierowca, który jest na softach za mną, on tutaj jest tak już niemalże sekundę za mną. I też jak widać, te kierowcy naokoło mają trzy sekundy kary, to jest też tor, na którym łatwo dziś tej kary dostać. Ja już też chyba miałem jedno okrążenie na wyjściu właśnie z tego zakrętu wcześniej w prawo. Tam troszeczkę za szeroko wyszedłem, miałem ostrzeżenie.
Więc musiałem się pilnować. Ale ogólnie ja w tym momencie decyduję się już na zjazd, więc jakby według strategii tam pit stop miał być mniej więcej na dziesiątym okrążeniu. Ja decyduję się tutaj zjeżdżać troszeczkę wcześniej na ósmym okrążeniu, tak aby ewentualnie podgonić tych kierowców później na tych medach. No i później ewentualnie liczyć po prostu na jakiś cud na koniec wyścigu, żeby te medy na koniec jakoś wystarczyły. Kiedy ci kierowcy, którzy są na hardach, zjadą chyba na softy lub na medy i będą wtedy starali tutaj, w stanie tutaj cisnąć. No ale cóż, tak, póki co nie jest najgorzej, no ale zobaczymy, jak to się potoczy, więc jedziemy dalej. A tutaj po wyjeździe z pitu, tam kierowca Ferrari na mocno zużytych softach próbował mi tutaj atakować, ponieważ miał D R S, no ale tego softy, softy tutaj za bardzo nie trzymają, więc ja tutaj starałem się jak najszybciej tego kierowcę wyprzedzić, tak aby mnie tutaj nie blokował. W tym momencie ja tutaj staram się od wewnętrznej wejść, a on gdzieś tam próbuje, jedziemy koło w koło, ale przez to, że ja mam już tutaj lepszą trakcję na, na tych świeżych medach, on nie był w stanie gdzieś tutaj um, tej pozycji wybronić, więc udało mi się, tutaj troszeczkę tego czasu oczywiście straciłem, ale yy, no, nie aż tyle, nie aż tak dużo, więc póki co tutaj nie jest aż tak najgorzej, jeśli chodzi o to, że gdzieś tam właśnie tracę czas na, na tych świeżych oponach. Teraz gdzieś przed nami jest kierowca Kika, który jest na mm, hardach, tak, na tych e, oponach on oczywiście zaczyna ten wyścig, e, więc tutaj oczywiście też e, będzie, e, będę starał się jak najszybciej go wyprzedzić, tak żeby ewentualnie mnie tutaj nie, nie blokował. No i zobaczymy, jak tutaj się ten manewr e, pod, e, uda. Więc tutaj ogólnie tak na, na tej prostej e, z D R S-em bez problemu udało się kierowcę Kika wyprzedzić. I jak widać, ta kierowca McLarena, który wcześniej był przede mną, e, przede mną, on gdzieś tam był za mną w pewnym momencie. E, ja mam do niego jeden dwie dziesiąte straty, więc ogólnie nie jest ta strata taka duża, ale tak, cały czas jestem jeszcze poza punktami, no bo jeszcze dużo kierowców nie zjechało, e, więc e, ważne będzie tutaj też dla mnie, ewentualnie dobrze było, jakby się za tym kierowcą jakoś tutaj um, go um, dogonić, ewentualnie mieć ten D R S, no bo później dosyć duża strata do kierowcy na jedenastej pozycji, ale też jak widać on ma tam dziesięć sekund kary. E, no i cóż, jedziemy dalej, tak, dwunasta pozycja. Kierowca McLarena tam zaczął mi tracić. Ja tutaj teraz w tym momencie zbyt agresywnie e, zahaczyłem o tarkę po prawej stronie.
Nie. Ja pierdolę.
E, przód mi poleciał.
I punkty poszły się jebać. Tak głupi błąd.
Uderzyłem jeszcze tyłem w, e, w bandę, lekko gdzieś tam przed, tylnie skrzydło miałem uszkodzone.
Ja nie wierzę w to. A, fucking hell.
I niestety straciłem tutaj dużo pozycji, więc ogólnie no wyścig, który wyglądał naprawdę dobrze.
Ja pierdzielę, że tak to spierdzieliłem sobie, no.
W tym momencie znowu tutaj e, sobie pogrzebałem jakieś szanse na jakiekolwiek punkty. E, lekko uszkodzone tylnie skrzydło, więc to też oczywiście nie pomagało. No i niestety tak, tutaj jak widać też kierowcy na hardach, którzy oni właśnie gdzieś tam mm, teraz zjeżdżali.
Eee.
Gdzieś tam było widać właśnie, że oni chyba już właśnie wyjechali, więc e, też to właśnie pokazuje, że gdybym, e, gdybym tutaj nie miał tego ślizgu, prawdopodobnie gdzieś bym był przed nimi.
Taka podcinka i chuj wszystko okej.
No niestety tak się nie stało, jestem gdzieś daleko z tyłu i będzie tutaj trudno, żeby jakieś punkty wywalczyć. Ewentualnie jedynie co to może jakiś safety car mi tutaj pomóc, e, biorąc pod uwagę, że dużo kierowców naokoło ma karę.
A, ale się zjebałem.
No ale cóż, niestety e, dobrze wyglądało, dobry był początek, a skończyło się jak zwykle. E, więc no cóż, tak to, tak to niestety nieraz bywa. I jedziemy dalej. I przechodzimy sobie już tutaj do dwudziestego drugiego okrążenia. Jak widać, ja jestem dalej trzynasty. E, Tam mam drobną stratę do kierowcy z przodu. On, on dosyć późno zjechał z tych hardów na softy, później był w stanie mnie wyprzedzić. Ja jeszcze miałem w pewnym momencie incydent na tym szybkim zakręcie w lewo, w dół. Tam poleciał mi gdzieś tył i wyspinowałem, więc dużo znowu straciłem. I niestety tak to, to już tym bardziej mnie pokrążyło w tym wyścigu. Jak widać, tak, tam strata do jedenastego miejsca to jest siedemnaście sekund. Tam kierowca, to był chyba Wiseke Shop, on miał tam chyba około sześciu czy dziewięciu sekund kar, więc też gdyby ewentualnie nie to, że ja gdzieś tam znowu drugi raz poleciałem, być może wtedy bym był w stanie go gdzieś przeskoczyć. No i wtedy ewentualnie tak samo też kierowcę właśnie Kika. Ale no niestety dwa błędy w tym wyścigu, dwa z mojej winy e, i pogrążyły mi ten wyścig, gdzie była w końcu szansa na punkt. E, dla mnie na ten punkt, jakbym nawet tej dziesiątej miejsce osiągnął, to byłoby i tak niesamowity sukces, jako że to jest pierwszy split. E, no a niestety kończę wyścig bez punktów, znowu pechowo. Póki co ten, e, nowe sezony e, w dwóch ligach, w których jeżdżę, no tutaj jako rezerwa, tak, w drugiej lidze w podstawie całkowicie tragiczne.
Ale do dupy ten wyścig. Kurde, no była szansa na punkty.
No ale niestety, tak to niestety bywa.
No.
Czasami może, może ten początek będzie taki słaby, a końcówka gdzieś może się uda odbić i będzie już lepiej.
A tak dwa głupie błędy. Ajajaj.
No ale no cóż, niestety.
No szkoda, szkoda.
Znowu bez punktów.
Hu.
Początek był fajny, tak, tak samo w sumie jak na Austrii.
Ciepło.
Tam początek też dosyć ciekawy był. Później ten incydent, już nie było za bardzo z kim walczyć i, i nudna druga część wyścigu. Tutaj mm, podobnie. Więc no cóż, może, może uda się na następny wyścig, ewentualnie jak będzie tutaj szansa pojechać, może coś się uda yy, wyszarpnąć.
Ale dobra, znowu pobiłem teammate'a.
A póki co, no cóż, dzięki za oglądanie i do następnego.
A znowu trzynasty jestem.